Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Rimworlda. Jak wszyscy pamiętacie, w ostatnim odcinku, ostatni odcinek zakończył się bardzo katastroficznie praktycznie, bo jeden z naszych kolonistów miał, doskwierał na niedożywienie. Przez co już stracił możliwość chodzenia, ale jednak udało nam się go odratować przez wydobycie pokaźnej ilości marchewek z okolicy. A teraz w tym odcinku trzeba się w końcu zacząć za robienie po pierwsze maga- jakiegoś magazynu na żarcie, czy tam jakieś chłodziarki. A po drugie, no zapełnienie jej, żeby już nie, nie przydarzyła się taka sytuacja jak z poprzedniego odcinka. Badania akumulatory się będą robić, to będzie bardzo dobrze. Co tu jest? Cztery. Pierwszą rzeczą jest to, że mamy mało żarcia, a jeszcze przecież musimy dbać o psy i o te wszystkie zwierzaki, bo one też potrzebują jedzenia, jakiegokolwiek jedzenia. Tu, tu zrobimy magazyn, spiżarkę. Nie kolonista, a gdzie jest ostatni kolonista? O, wszyscy trzej. Tak, tak, duże ryzyko załamania, niedożywienie błahe. Nie pierwszy stan psychiczny, niedoży-, lekkie niedożywienie. Tu wszystko zaczęło? Nie jest jeszcze dojrzały, to było osiemdziesiąt procent. Tutaj coś. Gotowy do zbioru. O. I też nie wszystko. Są akumulatory. Hmm. Co teraz? Brzydki obronne, żeby celu lekarstwo. O matko. Kowalstwo. Generatory słoneczne. Musimy wejść jak pierwszy. Dobra. Zbierz plony. To jeszcze nie dojrzałe, to prawie. To jest dojrzałe. Zbierz plony, zbierz plony.
dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt osiem. Następnego dnia będzie to dojrzałe już. Parę drzew będziemy mieć. Tak, tak, duże ryzyko załamania. Żarcie, wiem, kończy się żarcie. Cebuli to nie raczej nie będą chcieli jeść samej. A to tak kompletnie nie ma żarcia. Praca. Kto tu był od prawy? Safir. Co on nie przy... A, ależ lód. Dobra, nieważne. Chciałem tutaj dać priorytetyzowanie. Nie muszę coś zacząć zbierać. Tak. Teraz to mamy żarcia. Na chwilę to wystarczy. Tutaj skończy budowanie, trzeba to ogrodzić. Będzie takie małe. Kurde, mam nadzieję, że on nie zacznie atakować, bo może to być katastrofa jakaś. Tu zwierzak sobie poradził z gazelą. O, Blut przeszedł stan psychiczny. Dobra, teraz tak. Stref, składowisko. Trzeba tutaj wyczyścić wszystko i zostawić tylko żywność. I to posiłki jakieś. Picia surową. Hmm, chyba wszystkie posiłki ogólnie. Siano na razie nie. Ciotki trąbę, no. Mikan też tu mogą być. Arma czekolady, warzywa.
Też wszystko. Dobra, i stąd tutaj trzeba całą żywność wykreślić. A tu się bawię. Tak zrobię. Ryż tylko pięćdziesiąt procent wzrostu ryżu. Temperatura. Dobra, na razie damy tu trzy akumulatory, na początek powinno wystarczyć. Ile mamy metalu? Oj, bardzo mało metalu mamy. Gdzieś w pobliżu metal, to można rozebrać na metal. Wszystko jest. Metal do zbioru. Ta burza. Jeszcze niech mi tu piorun strzeli, mi to wszystko podpali. To już będzie w ogóle kwintesencja mojej rozgrywki tutaj. Tu jest metal. No, my praktycznie metal nie mamy. A, tu jest kupa metal. Okej. Nieważne. Lód chyba nie ma co robić, nie? Bo ona tylko rolnikiem jest ta. To jej damy pole uprawne. Takie. I żeby tu sadziła co? Jedzenie czy coś do ubioru? Może, może w końcu bawełna. O. Bo ona się przyda. Za niedługo im zaczął się ubrania psuć, będzie katastrofa. Jabłka mamy. Chyba mamy coś tego żarcia tutaj. A, już wszystkie... O kurde.
Dużo osiemdziesiąt procent. Czyli dziennie dostaje około dwadzieścia parę dojrzałości. Za dwa dni będziemy mieć pełno ryżu. Musimy dotrwać te parę dni. Nic nie poradzimy, trzeba zebrać te plony tu. Polecenia, zbierz plony. Tu trochę marchewek będzie. Nic nam, nic na razie. Tu jest trochę marchewek jeszcze. U mnie? Jeden się zepsuje. Zepsuje się za szesnaście godzin. Dobra, a, a tutaj już ten już został zjedzony. No jak się tamto zepsuje za szesnaście godzin, to można tu dać produkcję. Stół rzeźniczy. Trzeba będzie przebudować. Wygląda to okropnie. Inaczej. Stół rzeźni... Jeszcze zatrucie pokarmowe. Świetnie. Tak. Stół rzeźniczy będzie. <clears throat> No, tu jest zwierzak już zeżarł. Okej, rozumiem. Gdzie to, to ma się to jakieś zakażenie, czy jakieś inne dziwne rzeczy. Oni no skądś. To nie odpoczywają? Nie, no pracę mają. Okej, to idzie. Zlecenie do zlecenia opraw stworzenia. No jest do gotowania. Kucharz. Tam na dwójeczkę. Ale na razie przymusimy do tego. Zbierze. Zamontuj na. Szybko przeniesiemy piecyk do gotowania. Mamy. No, znaczy, szybko trzeba wybadać obronę, żeby się obronić przed następnym atakiem. Wieżyczki obronne, żeby się obronić przed atakiem. Bo jeżeli nas, bo jeżeli nas zaskoczy atak, a my będziemy w tak opłakanym stanie, no to może to się skończy bardzo szybko. O, to widzę, że ze wszystkiego można robić te proste dania. A czy no? No.
Widzę, że tu koloniści preferują, nie wiem, powiedzenie, co cię nie zabije, to cię wzmocni, jak mieszają tak różne rzeczy. Czy mięso z marchewkami to jeszcze ujdzie, ale to drugie to ja nie wiem, co to było nawet. Ja poglądaj sobie gwiazdy, żeby ci stan psychiczny trochę poprawiło. Ale też rozbierz to w drodze. Komponentów zawsze się przyda. Ale przyniesie jakiś zwierzak następnym razem. Ja się medytuje, czy tam modli. Spojrzy to swoją na żywność. No niestety. Na gość. O, zaczynają się problemy z ubraniami. No tak, tu nie ma spodni. osiemdziesiąt trzy procent dojrzałości ryżu. Jest coraz lepiej. Na razie nie mamy wielkich problemów z jedzeniem. To jest co? Ze stali. Świetnie, będziemy mieli trochę metalu. To wszystko stal? Pewnie. No będzie martwi mnie to. To jest agresywne. To jeżeli temu zastęp... zabraknie pożywienia, to się rzuci na nas. Dokończ sobie kopanie pewnie. O, już gdzie niegdzie ryż wyrósł. Świetnie. Też niech pozbiera. Pewnie już plony. Dobra, cokolwiek to jest. Będzie się zabrała za gotowanie, świetnie. Skończyła kopać, skończyła. Skoro nie masz nic do roboty, to weź to rozbierz wszystko. Sześć posiłków. A to długo zajmuje, co jest? A, marmur.
No chyba nie jest tego tyle, ile mi się wydawało, ale zawsze coś. To stal, z tego powinno być sporo. Stołu stalowego. Tego siedemset. Kurde, mało tego mamy. Tu jest siedemset. tysiąc pięćset, tysiąc sześćset będziemy mieć. Mało. Nadal to jest bardzo mało. Tu jest jeszcze sprasowana stal. Będzie dookoła jest piaskowiec. Tu jest marmur. Tu jest prasowana stal. Tu jest transportowy. Kolonista. Kolonista tak. Rewia. Rewia? trzynaście. Jest dobra w uprawie. Stalowe nerwy, żądza krwi. Głucha psychika. On, on nie jest taki zły. Nie jest zdolna do niczego innego. To jest problem. Jak ona daleko jest? O kurde, kawałek. Spory kawałek. Dobra, niech będzie. Na razie jest to snu. Tu, badawczym. A właśnie, najważniejsze pytanie. To jest jakąś nacją? Black Stickers. Hmm. Złości frakcje. Kurde. Oni są na niebiesko. Frakcje. Hmm. A jest neutralna. Nie, to w sumie... W sumie to ją uratujemy. Po prostu i wypuścimy. Nie jest jakoś super dobra, w... nie przeważa w niczym. Yy, więc ją po prostu uratujemy, zaopiekujemy się, wyleczymy i wypuścimy. Poprawi to nasze relacje z tą frakcją, a to będzie skutkować karawanami, które nam pomogą w przetrwaniu żarcia.
Badanie idą pełną parą. Się... Aha, no tak, ja mówię, że przyniosą nam no, ten zwierzaki rzeczy. Po pierwsze trzeba ich nauczyć, żeby się mogły. No, no i już atak pierwszy. Z moda Rimworld jest od, ostrzeżenie, że atakuje nas jakaś armia z siłą sto dziewięćdziesiąt trzy. Dotrze do nas w zero trzy dnia. trzy. No. No i... A, no to dwie. Kurde, niedobrze, bo jak są dwie, to może się tak skończyć, że nie będziemy w stanie bronić się jedna po drugiej, a druga jest silniejsza od tej pierwszej. Oj, oj, oj. No. Dzień dobry. Pierwsi już są. Jest ich trzech i mają umpa. Dobrze widzę umpę? A, nie, M P pięć K. Zdrowie, astma, sztuka. Nie mają broń, ale nie umiem z niej za bardzo strzelać, tylko ten oczywiście jest problemem, który ma najlepszą broń. Ktoś się wyleczył? Wyleczył ktoś. Yy, zasilanie. Hmm. Tutaj. dziesięć. No, e, pistolet, nóż. Jakby ta doszła do nich na blisko. No nie będą iść. Oj, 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 bo ty, bo to jest blisko już. Trzeba się iść bronić.
Lepiej tu. Nie zdążymy. Eee, tu jedna. Tu druga za kamieniami, żeby mieć jakąś minimalną osłonę. To może uda jej się dobiec za ten czas. Tu dostaję bardzo mocno. Dobra, jedna, jedna po. Nam się udało przeżyć. Strzał w głowę. Rozwój nietypowych zdolności? Czego? E, e, oddawać to. A czemu ty nie strzelasz? Ty nie masz broni. Ty leżałaś i ty nie masz broni. Dobra, położona. Co znaczy zespół Savanta? Dobra, nie wiem. Nie. Kurde, no nie mamy teraz gdzie ich położyć. E, leży pod grę. Tu. Zmienimy to na chwilę na łóżko medyczne. Mm, I pytanie, kto tu był medykiem? Proszę, nie tylko to, co leży. O cholera. No nic. W zasadzie to by było, kurde, na tyle. W następnym odcinku po prostu zaczniemy od poprzedniego save'a, bo my się tu już nie uratujemy. Ona umrze, a ci nie mogą leczyć. To by było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.